Jak chodziłem jeszcze do pedał budy, miałem potworny incydent w toalecie. Otóż u nas w klasie mieliśmy paru wkurwiających przeszczepów. Jednym z nich był Paweł, gruby głupi chuj, którego dieta składała się z Big Maców oraz swoich własnych kus kinola. Na dodatek był Żydem, przez co go gnębili. Na długiej przerwie poszedłem do kibla za potrzebą skurzenia sobie lolcia. Wchodzę i widzę naszego kolegę Karła, Podgrzybka. Nazywaliśmy go tak, bo mu jebało spod kapy grzybem. Robił siusiu do kąta. Nagle z kabiny wyszedł jego chłopak Paweł Kozożerca. Zaczęli się kłócić. Z tego co wiem, chodziło o ich związek. Po chwili Paweł ryknął: daj mi dojść do słowa. I w milisekundę ulepił gigakozę, którą przykleił do czoła Podgrzybka. Podgrzybek wpadł w furię. Wyciągnął kosę i zaczął patroszyć Pawła. Przez pancerz tłuszczowy Podgrzybek nie miał szans go zabić. Po jakichś stu uderzeniach nożem w brzuch Paweł powiedział: pięć lat temu zjadłem blachę i jestem odporny na twój nóż. Po czym obezwładnił Podgrzybka i pożarł go żywcem. Siedziałem w ukryciu przerażony. Nie wiedziałem, co robić. Paweł po pożarciu Podgrzybka stał w miejscu przez jakieś dwadzieścia minut. Prawdopodobnie go trawił. W tym czasie wpadłem na pomysł, który musiałem wykonać. Stanąłem przed tą grubą ciotą i powiedziałem: co ty zrobiłeś Podgrzybkowi? Odwrócił się do mnie. Patrzę się na niego. A on na mnie. A ja na niego. Po chwili odlał soczystego peruwiańskiego bąka i odpowiedział: jeśli się stąd nie wyniesiesz, ciebie również zjem. Bez zastanowienia wyciągnąłem spluwę. Na ziemię wieprzu, bo cię odjebie. Powiedziałem. Paweł powiedział tylko: dawaj. I zacząłem strzelać. Ten świniak zamienił się w jakąś kulę. Skończyła mi się amunicja. Wiedziałem, że mam przejebane. Paweł podszedł do mnie i zaśmiał się. Połknąłem kamizelkę kuloodporną i nic mi tymi strzałami nie zrobiłeś. Zaczął otwierać gębę i powoli zasysać mnie do środka. Rzuciłem pistoletem, który wybił mu zęba. Upadł na ziemię i się rozpłakał. W tym czasie zdążyłem uciec i się skryć. Paweł wybiegł na korytarz ze łzami w oczach. Krzyknął głośno: Adrian, ty kurwo masz przejebane. Po czym zjadł dwóch randomowych uczniów. Zdałem sobie sprawę, że właśnie uniknąłem śmierci.